Na początek będzie to obrona przed kopnięciem mawashi, czyli bocznym. No, jedziemy.
Pomocy!
Czyli tak, po, po każdej obronie musi być ucieczka, tak? I wzywamy pomocy. Następne, proszę.
Pomocy!
Marta.
Ty krzycz ratunku.
Teraz, gdy ktoś będzie szedł na nas, atakował nas, będzie chciał nas złapać, tak? Bronimy się.
Uciekaj, ratuj.
Pomocy!
Chodź, Marta. Kolejny przykład obrony. Tak samo. Przeciwnik idzie na was. Szarpie was, chce wam coś zrobić. Kolejną rzecz.
Ratunku!
Chodź, Marta. Teraz, gdy ktoś będzie was trzymał za włosy. Wiem, że to śmiesznie wygląda, ale jest naprawdę skuteczne. Kolejny przykład obrony. Adaś? To było wczoraj. Gdzie jest mój? Teraz tak, gdy ktoś was trzyma za ramię, szarpie, bronimy się.
Uciekaj.
Idź, musimy nogę w tył podnieść, nie? Gdy ktoś idzie za wami, łapie was za ramiona od tyłu, bronimy się. Gdy robicie coś przy torbie, przy plecaku, tak? I widzicie, że jakiś starszy kolega idzie, który chce wam zabrać plecak, oddaj ten plecak.
Pomocy!
Chodź. Proszę, dzięki. Łokciowa. Yy, atak nożem od góry.
Pomocy!
Od dołu będzie, nie? Chodź, dzięki. Gdy ktoś atakuje was od dołu, nie wiem, jakimś niebezpiecznym narzędziem czy czymś.
Pomocy!
Gdy próbuje was uderzyć, tak? Koleżanka się teraz będzie bronić i zadawać uderzenia. Adaś? Obrona przed mawashi, kontratakiem.
Na koniec chcielibyśmy Wam pokazać taki drobny test sprawności. Załóżcie rękawice. Słuchajcie, wszystko wykonujemy, wszystkie techniki, wszystko jest ładnie, pięknie. Ale żeby to wykonać, trzeba być sprawnym. Trzeba dużo ćwiczyć. I teraz właśnie pokażemy Wam taki test sprawności. Taka walka niby. Ale proszę tego nie używać na ulicy. Pamiętamy, zawsze walka służy tylko do obrony, nie do ataku. Luźno, słuchaj. Jedziemy. Przypominam, że te dzieci ostatnio wróciły z zawodów ogólnopolskich, gdzie zdobyły medale. Także proszę o brawa dla nich.
Nie spa- żeby nie spadła ze schodów.
Luźniej, luźniej.
Przecież pady ćwiczy.
Dobra, dzięki. Chodź, chodź. Chodź, chodź. Chodź.
Marta, idź.
Tak wkrótce Wam właśnie przybliżyliśmy, jak to wygląda. Jeżeli Wam się to spodoba, to zapraszam do naszego klubu i do innych klubów włocławskich, po to, żeby nauczyć się bronić. Dziękujemy.
Jestem dobry.
Co?
W ogóle mi się kamera nie włączyła, nie? Ale trzymałam to wzięcie całe.
A mi chyba nagrywa.
Nie, nie nagrało się?
Skąd?
Daniel wyśle.
Jeszcze się przebrać na pewno.
No, no, no.